Na pierwszej lekcji w roku szkolnym było lepienie z plasteliny i wszyscy mniej lub bardziej zdolni różne cudeńka z niej lepili. Witek ulepił śliczne grzybki, Joasia gniazdo z jajeczkami. Chłopcy pod oknem się trudzili nad autem i samolotami. A ja poczułam, że muszę ulepić brzuszek, tułów i nogi, oczka i duży nos i uszy. I ludzik wyszedł mi wesoły. <laughs> Oto jest Plastuś, malutka pocieszka, co w piórniku bardzo lubi mieszkać. I każdemu życzy jak najlepiej, kto go tylko potrafi ulepić. <laughs> Plastuś.
Znajomi ze strychu. Wtem wokoło drzewa zaczęły krążyć cichuteńko i zawrotnie jakieś dziwne stworzenia. Omijały każdą gałązkę w największym pędzie. Jakieś niezwykłe nocne ptaki. Jeden z nich podleciał tak blisko, że w locie prawie mnie musnął. Zdążyłem zobaczyć, że nie ma wcale piórek, tylko takie jakieś rozpięte jak parasol błony, a porośnięte jest jak mysz, futerkiem, a do tego ma odstające piękne uszy, jeszcze większe od moich. Zaraz, zaraz. Hm. Ja takie uszy już gdzieś widziałem.
Nagle aż podskoczyłem z uciechy i palnąłem się w łepetynę. Plastusiu! Zawołałem do siebie. Pamiętasz te woreczki z uszami, co wisiały do góry nogami uczepione u belki na strychu? Stara, mądra koza powiedziała, że to są nietoperze i że wylecą, kiedy na świecie będzie wiosna i zrobi się ciepło. No i oto właśnie one. Wszystko się zgadza. W tej chwili zatęskniłem za starą, mądrą kozą i, i zawołałem: hej, hej, nietoperze, co latacie po cichu? Powiedzcie, co tam słychać u kozy na strychu. Ale one zapiszczały tylko po nietoperzemu i pomknęły dalej w uganiaczkę za owadami, bo właśnie cieniutko brzęczały stada komarów. Ze zdziwieniem zauważyłem, że do jego futerka na piersi przyczepiły się jakieś śmieszne, malutkie stworki. To na pewno jego dzieci! Jak to musi być przyjemnie tak sobie latać z mamą, <laughs> jak w samolocie. <laughs> I, i ja bym tak chciał. Hej, hej, nietoperze! Niech mnie któryś zabierze! Krzyknąłem. Przecież jeśli nietoperze mogą, to i ja bym mógł się troszkę przelecieć, a potem odwiedzić z nimi kochaną, zapustną kozę na strychu. Ale nietoperze wcale nie zwracały na mnie uwagi. Przyjrzałem się swoim plastelinowym rękom. Nie, na pewno nie zdołałbym się utrzymać tak śliskiego futerka. Te nietoperzęta muszą mieć pazurki mocne jak obrączki. Nagle posłyszałem tuż przy sobie jakieś chrupanie. Obejrzałem się przestraszony. To nietoperz wylądował właśnie na sęku drzewa i pożerał z apetytem bzykacza. Tylko mu się wielkie uszy trzęsły, a czarne oczka świeciły jak paciorki. Smacznego! Zawołałem. Kumie nietoperzu, jesteś zuch! Te wstrętne bzykacze objadały wszystkie liście z drzewa. Dobrze powiedziała stara mądra koza, że dowiem się wiosną, co nietoperze mają do roboty. Kogel, mogel. <laughs> Mama Hani mówi, że na wsi w domu jest zawsze dużo roboty. Zaraz po obiedzie wszyscy, kto tylko żyw, i ja też, w Haninej kieszeni poszliśmy przebierać ziemniaki do sadzenia. To bardzo zabawne. Podobno z jednej takiej burej pecynki, nie większej niż ta mała jackowa piłka, wyrośnie cały zielony krzak i będzie miał dużo takich bulwek w ziemi.
Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało. Miałem ogromną ochotę pomagać przy robocie, ale ziemniaki były większe ode mnie i nie dałbym rady. Przyglądałem się więc tylko robocie z Haninej kieszonki i wołałem: Uwaga, Piotrusiu miły, ten ziemniak jest nadgniły. Haneczko, uważaj, na ziemniaku jest skaza. Niech nie idzie do sadzenia, tylko świnkom do zjedzenia. Przy robocie, jak dużo ludzi w gromadzie pracuje, zawsze jest wesoło. Wszyscy się śmiali i żartowali. Mamusiu, powiedział Piotruś, jutro jest Dzień Dziecka. He. Co nam mamusia da smacznego? Może racuszki z marmoladą? To by się dopiero koziej głowie podobało. Co znowu? Przecież to nie zapusty, oburzyła się mama. Ja to najlepiej lubię kogel-mogel, zawołała Hania. No, cóż robić? Zasłużyliście na nagrodę. Tak porządnie przebieracie ziemniaki, kury się teraz dobrze niosą, nic innego dać nie mogę, niechże będzie kogel-mogel. Na drugi dzień rano budzimy się, a tu na każdym stołku przy łóżkach Hani i Piotrusia stoi garnuszek z cukrem i leżą po dwa jaja. A mama życzy dzieciom, żeby się dobrze uczyły i zdrowo rosły. To dopiero była uciecha. Zaraz się jajka stłukło, przezroczystą galaretkę, którą dzieci nazywają białkiem, oddzieliło się od miseczki, a żółtka, żółte śliczne jak małe księżyce w pełni, wrzuciło się do garnuszka z cukrem i dopiero drewnianą łyżką dalej, że wiercić w tym garnuszku, że aż bełkotało. Koglu moglu, koglu moglu, koglu moglu. Uwierciliśmy kogel-mogel, także aż zbielał i porobiły się na nim pęcherze, które robiły paf i pękały. A napęczniał ten kogel-mogel tak, że był prawie pełen garnuszek. Och, co to za pyszności ten kogel-mogel! Hania nakarmiła lalki, sama jadła, dała mnie i koziej głowie. Nawet Maciek dostał. Aż się oblizywał od ucha do ucha, wstrętne kocisko. Aż wszyscyśmy od tego kogla-mogla żółtych wąsów podostawali. A kozia głowa powiedziała, że kogel-mogel to chyba lepszy od racuszków. Taki dzień dziecka to dobra rzecz, żeby się tylko częściej zdarzał. Ja bardzo lubię podróże i przygody, ale w domu jest też bardzo przyjemnie i już się nigdzie więcej nie wybieram. Będziemy tu sobie teraz siedzieć razem z kozią głową i czekać na Tosię. Tylko darować sobie nie mogę, że Tosia nie jadła tego kogla mogla.